Witam Państwa, dzień dobry, serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Były członek zakonu masonerii ujawnia tajny język, jaki porozumiewają się elity, czyli ci, co noszą Talmud, tak trzeba określić, pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, czyli chodzi o odcinek i tu są pokazane na tym e, e, fotografii, to jeden z. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Drugi to jest oczywiście mason trzydziestego trzeciego stopnia z takim czymś i to na banknocie jednodolarowym oczywiście Annuit Coeptis, to jest po łacinie, na dole Novus Ordo Seculorum, czyli nowy porządek wieków, też łacina i główny język, którym się oni posługują, to jest łacina, to trzeba jasno powiedzieć. I to podpisali, że U S A jest, albo przynajmniej był, trudno mi powiedzieć teraz, w jakiej formie teraz jest, masońskim krajem na pierwszym miejscu. Atilian Childs to był australijski muzyk rockowy i były mason. W dwa tysiące dziesiątym roku zdobył nagrodę na konkur- konkursie talentów X Factor, dzięki czemu jego kariera muzyczna osiągnęła status gwiazdy. W nagraniu wideo, które opublikował w zeszłym miesiącu, oznajmił, że teraz naraża swoje życie, aby wywrzeć się tajnych ślubów masońskich. Jego życie niedawno się zmieniło po tym, jak obudził się w pędzącym samochodzie, który jechał prosto w ceglaną ścianę. Ponieważ kierowca zasnął, mówił, że usłyszał szept do ucha, który wybudził go z głębokiego snu i udało mu się chwycić kierownicę i uniknąć wypadku. Cudzysłów, nie powinien tu dzisiaj być, stwierdza. Karą za wyrzeczenie się ślubów masonerii jest śmierć, ale on czuje się zmuszony zdemaskować masonerię taką, jaka jest najstraszniejszą religią na świecie. Oni czczą Lucyfera. Nie mówię, że wszystkim. Według tego na nich spada, według praw kościelnych ekskomunika, czyli de facto klątwa kościelna i są ludziami, ludźmi szatana i wszyscy są przeznaczeni oczywiście panu Jutrzenki. Ale część, część to bardzo mała ich jest taka, że opuści szeregi masońskie i może stać się nawet chrześcijanami. Tak trzeba powiedzieć bardzo jasno. Według Childsa prawie każda znacząca osoba rządząca dzisiejszym światem, od polityki przez biznes po rozrywkę dotarła tam dzięki masonerii. To jeżeli chodzi o K L Polin, czyli reżim trzeci R P, to o wybory, które są Yy, przeważnie każde, chyba każde też można powiedzieć, to albo głosują na ryt szkocki masonerii, albo na braci Wielkiego Wschodu, czyli masonerię francuską, czyli neoliberałów, le, lewicę, lewactwo, czy oczywiście y, tego typu, y, tak to wygląda, typu P O i inne. Jego ponad pięciogodzinne wideo zostało wyprodukowane, aby przekonać się, że to prawda z perspektywy poufnej i aby ostrzec przed tym, co wkrótce nadejdzie, wdrożeniem lucyferajskiego nowego porządku świata, który obejmuje znaczną redukcję światowej populacji. To raczej im nie wyszło i się pojawiły bardzo duże problemy i raczej oni tak nie osiągną tego, co zamierzali, ale takie mieli plany. Obejrzenie całych pięciu godzin zajęło mi kilka dni, a kiedy dzisiaj skończyłem wcześniej, powiedziałem znajomemu, który polecił mi ten film, cudzysłów, po obejrzeniu tego moje życie już nigdy nie będzie takie same. Nie zasnę dziś wieczorem, dopóki tego nie opublikuję. Third Impact News, czyli to było ponad rok temu uczynione. Chociaż przez te wszystkie lata dowiedziałem się wiele z treści tej prezentacji, o wiele więcej nie, e, nie wiedziałem i czego się dowiedziałem z tego filmu. To wideo nie jest dla każdego, e, należy do kategorii Credited for Health e, w czasopiśmie Health Impact News. Wiele z tego, co publikowaliśmy przez ostatni rok, a także na temat Plandemic i nadchodzącego nowego porządku świata, będzie teraz miała znacznie więcej sensu, gdy skończysz oglądać ten film. Pomyśl, pomyśl o tym, jak w perspektywie duchowej o sile napędo, napędowej planu radykalnej redukcji populacji świata poprzez zabicie wielu mieszkańców świata. Będziesz w stanie lepiej zrozumieć, dlaczego ludzie mogą być tak źli i wymyślić takie rzeczy, jak te szpryce i te inne z broni tej biologii czy na plandemonię, których celem jest zabicie znacznej części światowej populacji. Dla mnie, ponieważ od ponad sześciu lat omawiam tematy związane po, por, porwań medycznych, w tym handlu dziećmi w celach seksualnych. Ten film powiązał ze sobą kilka luźnych wątków, co pozwoliło mi w pełni zrozumieć biznes związany z handlem dziećmi.
Są pewne wersety w Biblii, które od lat intrygują mnie, które stały się jasne po obejrzeniu tego, jak na przykład przepisy dotyczące budowania ołtarzy, aby oddawać cześć Bogu, jak ten, cudzysłów, jeśli uczynisz mi ołtarz kamienny, nie będziesz go budował z, z ciasnych kamieni, bo jeśli włożysz na niego swoje narzędzia, zbezcześcisz go. Księga Wyjścia dwadzieścia kropka dwadzieścia pięć. Gwarantuję, że warto poświęcić pięć godzin swojego czasu. Gdybym miał stworzyć coś takiego, gdybym nawet, gdybym nawet mając wiedzę, gdzie znaleźć te zasoby, wyszukać i zebrać informacje, których nie mam, przypuszczam, że zaprezentowanie czegoś zajęłoby mi ponad tysiąc godzin i lubię to. Nie mam wątpliwości, że produkt końcowy, trwający nieco ponad pięć godzin, został prawdopodobnie znacząco zredukowany przez Alian Childs, aby był nawet tak krótki. Tylko znawca świata masonerii mógłby stworzyć coś takiego, a świat jest winien wielkie, wielką wdzięczność firmie Alitian Childs za, pośredni, za poświęcenie czasu na zaprezentowanie tego. Równie dobrze można go, może go kosztować życie fizyczne i on o tym wie. Nie przesadzę, gdy powiem, że twoje życie może w dużym stopniu zależeć od wiedzy o tym, co jest zawarte w tym filmie na temat tego, co ma się wydarzyć w naszym świecie i, podję- i podjęcia odpowiednich działań. Każdy na świecie został dotknięty masonerią i to są symbole masońskie. O, to pewnie pewna grupa nasz luba tego, aby zrozumieć, co dzieje się na tym zdjęciu, musisz obejrzeć film. I każdy, kto czyta ten artykuł, został w taki czy inny sposób dotknięty masonerią, dlatego warto zainwestować czas i spędzić pięć godzin na oglądaniu tego niesamowitego filmu. W masonerii są trzydzieści trzy poziomy wtajemniczenia, a nawet wielu w masonerii, chociaż przysięga duchowe, dochowanie tajemnicy pod groźbą kary śmierci, tak naprawdę nie wie wszystkiego, o co chodzi w masonerii, ponieważ jest to cudzysłów tajne stowarzyszenie. Robią to ci, którzy osiągnęli trzydziesty trzeci poziom i to z tej grupy wybiera się wielu światowych przywódców. A jak działa masoneria, to dokładnie jest opisana i omu-, i omówiona na, na portalu C D A pod tym samym tytułem, po, pod tytułem Moralność i dogma Alberta Pike'a. Bardzo dokładna struktura działania loży masońskiej. Materiał trwa około pięćdziesiąt godzin, plus minus, tyle trzeba powiedzieć, w pięciu, sześciu cze-, częściach. Pierwsza część to chyba dziesięć godzin. To trzeba powiedzieć jasno.
Dowiedz się, kto zbudował Georgia Guidestones i co oznacza ta wiadomość. Drugie podobne stoi w Japonii, to trzeba powiedzieć jasno. Mniej więcej w czwartej i trzydziestej piątej minucie filmu odtwarza zwiastun filmu, filmu, który nigdy nie został opublikowany, ponieważ producent filmu został zamordowany wraz z rodziną, zanim udało się go ukończyć. Sprawdziałem tę historię i stwierdziłem, że jest prawdziwa. Zobacz ten artykuł opublikowany w dwa tysiące piętnastym roku. Twórca filmu, cudzysłów Grey State, i jego rodzina znalezieni martwi w wyniku cudzysłów oczywistego morderstwa, samobójstwa w Minnesocie. Zwiastun z dwa tysiące dwunastego roku wciąż wisi na YouTubie i ma ponad trzy i pół miliona wyświetleń. Chyba możliwe, że tu jest link do wejścia. Sprawdź, czy z-, zwiastuje, zwiast-, zwiastuje, znajdziesz rzekomą cudzysłów ukrytą wiadomość, która mogła być przyczyną jego śmierci i śmierci jego rodziny. To by było raczej wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zo!